Witam wszystkich bardzo serdecznie, a przede wszystkim panie, bo to dzisiaj 8 marca. Serdeczne życzenia dla Agnieszki Sulejówek i Madzi, jej znajomej. Takie dwa nasze rodzynki złomowe. No i dla wszystkich żon złomiarzy, to niech im się wiedzie i co się zamarzy. Dobra, przechodzimy do roboty. Wczoraj od mechanika odebrałem za własnego samochodu, wymieniał mi dmuchawę. Zaraz ją rozbierzemy, zobaczymy, co tam w niej siedzi. No, może trochę miedzi. No, bez szlifierki się nie obeszło. Bo to jakieś takie zalewane. O, tu jest magnesik, magnesik. Tu jest jakiś... A, dobrze, że nie tego. Bez kleju ten wirnik. Tego tu zaraz rozprawiczymy. O. Tak. To jeszcze by trzeba tu ciachnąć. Bo to... O, żeby ta blacha zeszła, to trzeba tu uciąć. Gdzie moja szlifierka? Rany boskie. Op. Op. Cykuś, pykuś, panie. O. I po ptokach. O. O. No. Tyle to jest metalowe. Tu będzie trochę miedziuchy, takiego, taki sprężynek. O. Ale to już najprostsze rozbieranie, jakie może być chyba. O. Z tych sprężynek. Coś jak w mikrofalówce. O. I tu jeszcze od szczotek będzie. Ale te szczotki to jakieś takie niewyjmowane. Zobaczymy. Może z drugiej strony wylezie, jak tu obetnę.
Byłaś, o, jest. Tak. Hop. Jeden drucik. O, tu szczotka zaraz wylezie. O. Tak. Drugi drucik. Kabelek do skurowania. Zatarł się i nie chciał w ogóle ruszyć. I 340 zł poszło. Teraz zobaczymy, może te magnesy jeszcze wyjmiemy. O. Cyk. Cyk. O. Jasne, że wyjmiemy. Magnesy się zawsze przydają. Żeby kawałek magnesu wozić w samochodzie, to już jest dobrze. Dobra. O, dwa magnesiki są. Dobra. Co tu jeszcze? Teraz trzeba tu, o, ponacinać. O. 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 I wirniczek rozplątać. Muszę sobie pudełko przynieść, bo tu zaraz coś mi spadnie. O, i nie będzie ładnie. Do pudełeczka. O, trochę was tu odsunę. Słaby kadr. O, hop. Hop, jak ładnie idzie. O. Jak jest bez kleju ten wirnik, to można sobie rozplątywać. O, tu już jest przypięty.
O, cyk. O, jeszcze trzeba zwinąć bardziej. O, cyk. Ważne, żeby to robić po kolei. O. Bo spod spodu nie wyjmie, no. A po co mam zostawić u mechanika? Jak sobie mogę rozplątać i mieć sprzedać? Teraz już tak, a mechanik i tak tego nie rozbiera, tylko wywozi na złom po złotówce. Nie ma czasu na to. Tak. Tak. Które to pierwsze idzie? O. Ten spod spodu idzie. O, ten idzie. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. O, cyk, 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 cyk. Ale pogoda dzisiaj ładna. Tylko że zmartwiłem się, bo tutaj mówią, że jeszcze śnieg spadnie. I to 10 centymetrów. Jak to możliwe? O. Ja już nie chcę śniegu. Ja w ogóle nie lubię śniegu. Kto chce śnieg, niech se jedzie w góry, tam poszaleje. Ja tam ani na nartach <laughs> nie umiem jeździć, to mnie tam śnieg nie jest potrzebny. O. Hop. Hop. Hop, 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 hop. O. Hop. Tak. O. Tak. O. Tak.
To nie trafia w kadr tu. O. Ale jak człowiek nie spogląda, to nieraz mówię, mówię, a mam kurczę telefon na pauzie. I mówię, o. Trzeba patrzeć. Bo człowiek zaganiany. O. Cyk. Cyk. No i tak, ten idzie spod spodu. Ten też spod spodu. Oj, panie, panie, które to teraz? O, to. Dobra. To im bardziej człowiek wyplecie, tym jest lepiej, no ale... O. O. Ważna jest kolejność. O. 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 Tak. Hop. Co tam trąbią? Te wirniki niektóre to niby potężne, a takie tylko trochę nawinięte. O. Cyk. Cyk, o. Cyk, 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 cyk. Cyk. No ile tu jeszcze miejsca by zostało do nawinięcia. Połowę mniejszy mógłby być ten wirnik. Ten stojak. O, to tam nawinięte jest. Tak.
Także zabierajcie części od mechaników, bo oni zawsze muszą, jak nie pokazać, to na życzenie zwrócić. Nieraz pytam się mechanika, można to sobie dziabnąć? Jeszcze nie, bo muszę klientowi pokazać. No, a jak klient nie będzie chciał zwrotu, to wtedy można sobie wziąć. Ale jeżeli ja kupuję nowy, to mam prawo zabrać stary. No. Ja wiem, że mechanicy krzywo na to patrzą, bo dodatkowy zysk jest dla nich ze sprzedaży złomu, ale każdy patrzy na własną kieszeń. O. Hops. Tykuś, pykuś i do gardła. Do garnka, kurde bele. Zawsze parę deko będzie. Morze też składa się z kropel. Jedna kropla nic nie znaczy, ale jak jest dużo kropli, no to już coś jest. Tak samo pustynia, no. Teraz to podbijamy elegancko. Tak. O. I tu nie trzeba żadnego wypalania. Trochę cierpliwości. Cyk. I następny. Koguty pieją chyba na pogodę.
O. I następny. Trochę nudne to do oglądania, no ale nie chcę zatrzymywać tam. Niech będzie ambitne dzieło jakieś. Wiem, że wśród nas są zawodowcy, ale ja jestem amator. Zawodowcy niech będą sobie zawodowcami, a ja se pykam amatorsko. O, proszę Państwa. O, piesek przyszedł. Tak. Cyk. I cyk. Cyk i Walenty na bok sentymenty. I zaraz go tu obczyścimy. O. No. I teraz zostały tylko konektorki. Cyk. Ładnie schodzą. Nie trzeba nic grzać. Tam kawałki plastiku nieraz się zostaną. O.
No się urwał jeden, no. Zaraz go tu, o, podważymy. Strasznie cienkie tu na końcu są. Cyk. Cyk. No, łamie się. Nie szkodzi, zaraz się wyjdzie. Jeden zejdzie cały, drugi się łamie. Wyciśniemy z niego do zera. Hop. Nawet sam wpadł. No tak, i tutaj już jest samo to. Tu jeszcze trochę miedzi z tych szczotek. O. Chodź tu i tu. O. O. Dobra, zaraz jeszcze okoruję te kabelki. No, korujemy jeszcze te kabelki. Będziemy wiedzieć, ile tam. Tylko w kabelkach będzie już pobielana miedź, bo zauważyłem, jak cięłem konektorki te. O, pobielana. Ale gruba. Ładna. Taka olimpijska. O, jeden kabelek.
Mam tu jakieś... O. Jakaś zapadka taka jest. O. No dobra. To by chyba było na tyle. Idziemy do wagi. Do ważenia. O, panie. Waga starowana na pudełko. O. I mamy tak. 125 gram. 125. O, na tym to nie zważę. O. Na tym nie zważę, na tym muszę zważyć. O. 125 i 5,74, 130 gram z tego wyszło razem. O. No i co? Piechotą nie chodzi. No, także na dzisiaj to tyle. O, a jeszcze wymieniał mi przegub. O, to też jest, też wziąłem, bo to jest ze 2 kilo złomu. No. Czemu nie brać, jak już za to zapłaciłem? No złomik to swoją drogą jeszcze będzie ze 3 kilo wszystkiego. No, to na dzisiaj tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Osadnika, Mario, co byli u mnie na warsztacie. Jak chcecie mnie zobaczyć, to na społeczności neodymowego Mario jestem razem z osadnikiem i Mario pod moim warsztatem. No, także <clears throat> co tu dużo gadać. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam ponownie, może jutro, chociaż nie, jutro ma do mnie przyjechać kupiec na elektronikę. No zobaczymy zresztą. Narka.